I dobrałem się do serca skrzyni biegów. Jest to pierwszy kosz, który składa się z zestawu tarczek. Zobaczcie, ile ich tutaj jest.
Sporo. Już po pierwszym rozdaniu mamy jedenaście sztuk.
Tyle tarczek znajduje się w jednym koszu w skrzyni biegów, a takich koszy jest tutaj kilka.
To może zobaczmy wirtualny przekrój skrzyni. W jej korpusie znajduje się kilkadziesiąt tarczek pogrupowanych w poszczególnych koszach, przedzielanych przekładniami. Elementów jest tym więcej, im więcej skrzynia ma biegów.
Jak to działa? W koszu wirują między sobą tarczki, które trą i to tarcie przenosi napęd na poszczególne biegi. Jeżeli w automatycznej skrzyni biegów macie taki efekt jak w manualu uślizgiwania się sprzęgła, to za to odpowiada zużyta powierzchnia cierna właśnie tej tarczki. Zobaczcie, tutaj znajduje się powierzchnia, która jest specjalnie chropowata, żeby jak najlepiej przenosić ten napęd. I ta nawet, muszę powiedzieć, nie jest jakoś wybitnie zużyta, nie jest fioletowa, nie jest niebieska, nie jest spalona, co oznacza, że nie jest w takim złym stanie.
Tarcze przekazują napęd, ale za to, na jakim biegu jedziemy, odpowiadają zębatki, które znajdują się po drugiej stronie kosza.
Ten zespół zębatek, które tutaj pracują, to jest przekładnia planetarna. Przekazuje ona napęd, zmieniając tryby pracy skrzyni biegów. Taka przekładnia jest w stanie obsłużyć trzy biegi do przodu i jeden bieg wsteczny. Skoro to jest pięciobiegowa skrzynia, to znaczy, że przynajmniej jeszcze jedna taka przekładnia będzie dalej.
Przekładnia planetarna ma kosmiczną nazwę, bo przypomina nieco układ krążących wokół siebie planet. Ten największy pierścień zewnętrzny to koło pierścieniowe. Ten środkowy tryb to koło słoneczne. Między nimi krążą tak zwane satelity. W zależności od tego, który z trybów zostanie zablokowany przez tarczki w koszach, mechanizm działa inaczej, generując inne przełożenie.
I ostatni element skrzyni biegów, czyli wałek zdawczy. Tędy napęd ze skrzyni biegów wychodzi w stronę dyferencjału.
I pomyśleć, że tyle tajemniczego żelastwa kryje się w pięciobiegowej skrzyni. Aż strach pomyśleć, co jest w dziesięciobiegowej.
Tak wygląda skrzynia biegów rozebrana właściwie na atomy, na części pierwsze. I to pokazuje, jak bardzo skomplikowana jest to konstrukcja. I wcale nie dziwię się, że w latach dziewięćdziesiątych ludzie się bali tych skrzyń biegów, bo te części były bardzo drogie, a w większości przypadków były zupełnie niedostępne. Dzisiaj jest zupełnie inaczej. W moim odczuciu automatyczne skrzynie biegów wyprą skrzynie manualne w najbliższych kilku latach.
Tak jak zrobiły to choćby na rynku amerykańskim.